Witajcie, witajcie. Jest już moja paczka z września, a więc pokażę Wam nowości, te, które zawsze lider dostaje, no i co zamówiły moje klientki, no i oczywiście ja. Mamy już nowy katalog i fokus na wrzesień, na październik, na październik. Zobaczcie, jak ten czas szybko leci. Dopiero wakacje, a już mówimy wrzesień, październik. Oczywiście dzieci już poszły do szkoły, bo dzisiaj jest już ósmy wrzesień. A więc idźmy do mojego zamówienia. Ja zamówiłam oczywiście w tym momencie w katalogu, chyba do piętnastego czy szesnastego września, są jeszcze, jest jeszcze fajna promocja na For Away. W katalogu, zaraz Wam pokażę na tych pierwszych stronach, tak, na samym początku są różne For Away, tak, z tego serii For Away te wody, tak, dotąd. I te wszystkie For Away biorą udział w promocji, a to takiej, że kupuje się, jeżeli ktoś zamówi cztery wody, jedną dostaje z nich za złotówkę, czyli za trzy wody płacimy, czwartą mamy jak gdyby gratis. W moim zamówieniu ja zamówiłam sobie tak dwa razy For Away, jedną tą For Away Shine i For Away Rebel. Takie moje cztery wody, które mi bardzo fajna cena wyszła, bo chyba sto, policzmy, zobaczcie, nawet licząc osiemdziesiąt złotych razy trzy to macie dwieście czterdzieści, powiedzmy jeden, podzielić na cztery to będzie dwanaście, około sześćdziesiąt złotych, nie licząc, czyli praktycznie dwadzieścia złotych w dół, nie licząc oczywiście rabatów każdego konsultanta. A wiadomo, że jak się zamówi cztery wody, mamy bardzo fajną zniżkę w dół, fajną promocję, także korzystajcie. Tak samo jak w tamtym katalogu były Incandessence, w tej chwili For Away wchodzą w taką właśnie bardzo fajną promocję. Ja bardzo, bardzo zachęcam do zamówień, bo no, ceny są bardzo fajne, tak? Jak się zamówi, to wiadomo, jak się jedną zamówi, to będzie w takiej klasycznej cenie, ale jak przy zamówieniu czterech, ośmiu i tak dalej, wielokrotności, te ceny robią się naprawdę bardzo fajne. Co jeszcze? A zobaczcie, tam pod koniec, jak już pod koniec zamówienia, gdy już zamykamy i przechodzimy na stronę płatności, taka jest tam, taka stronka się otwiera. Ja wyhaczyłam, już w tej chwili patrzyłam, bo chciałam domówić, nie ma, za pięć złotych For Away klasyczne. Chyba że się coś pokaże, ale sprawdzałam, bo chciałam domówić, bo koleżanki, narobiłam koleżankom chętkę i no niestety już nie ma tej promocji. Co jeszcze w moim zamówieniu? Do tej For Away, tak, do tych wszystkich wód można było sobie dokupić za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć te nasze błyszczyki z olejkami, bardzo fajne, bardzo nawilżają, ładnie y, nadają połysk. Y, także ja bardzo, bardzo zachęcam. Tam są dwa chyba kolory. Tak, Blossom i Shimmer, Shimmering Petal. Zobaczcie, o tutaj. Cena jest super, także korzystajmy. Teraz idzie jesień, zima, na pewno nam się przydadzą takie ochronne pomadki. Wygląda to tak, zobaczcie. Kolorek, ja tu wybrałam ten Shimmer Petal. Proszę bardzo, nawet się pomaluję. Troszeczkę, a taki połysk. Proszę, bardzo fajne. Ja bardzo zachęcam do skorzystania. Zobaczcie, tu macie promocję jedną, tu macie promocję drugą, także naprawdę duże korzyści. Oczywiście ja przypominam, że na dole będzie link, jeżeli ktoś się zdecyduje w trakcie trwania tego odcinka do zapisania się, a nawet i po. Na dole będzie link, także szybciutko klikajcie i się zapisujcie. A jeszcze jestem bardzo ciekawa, oczywiście tu bardzo dużo osób zna te nasze For Away, który For Away jest waszym ulubionym. Powiem Wam, że mój tak For Away The Moon i For Away Beyond, tak? W tej chwili ja tutaj go nie mam, ale te dwa chyba najbardziej mi się ostatnio spodobały. No zobaczymy z Shine, teraz ten nowości. Ja mam bardzo dużo wód potwieranych, więc na razie nie szaleję tak bardzo. I co tu jeszcze w zamówieniu? A, już Wam pokazuję. Najpierw Wam pokażę, co fajnego wypatrzyłam i oczywiście oznajmiłam to od razu moim koleżankom. Nie wiem, czy ja to tak szybko znajdę, bo jak się... A, tutaj. Zobaczcie, na stronie sto trzydzieści jeden takie fajne bransoletki są, co prawda skromniutkie, ale po dwadzieścia złotych. Zobaczcie, bardzo niedrogie. Ja ich zamówiłam trzy. Oczywiście pokazałam koleżankom, więc każda sobie wybrała inny kolor. Ja Wam... O, uda mi się, uda mi się. Zaraz Wam pokażę, jak to, o, jak to wygląda. To przychodzi w takim pudełeczku, potem jest takie pudełeczko, otwiera się i zobaczcie, tu jest kolor chyba złoty, bo tam było, wiem, że o, tak wygląda, o nie wiem, chyba niekoniecznie to, chyba to jest różowo-złoty, czy złoty. Wiem, że były trzy kolory, srebrny, złoty i różowe złoto. Czyli tak wygląda. Tak mi się zdaje, że to złoto. Zaraz tutaj otworzymy następne. Ja to śmiało otwieram, bo to jest moich kolor. A tak, to jest złoto. O, tutaj coś się już... Dobra, coś się rozsypało. Tak wygląda różowe złoto. Zobaczcie. To jest taki skromniutki, tak, na łańcuszku taki wisioreczek. Jeszcze Wam pokażę srebrne.
Już Wam pokażę, zobaczcie, i tak wygląda srebrno. One wszystkie bardzo podobne, tylko po prostu w trzech kolorach. Dobrze, potem będę pakować. Takie właśnie żeśmy się zaopatrzyły w takie brązoletki. Można sobie, no nie wiem, czy kupić w jednym kolorze i to wtedy y, będzie fajnie wyglądać. I jeszcze, słuchajcie, jeszcze jedne brązoletki, ale to już chyba z tego co pamiętam, to z Focusa. Wykorzystałam oczywiście w Focusie, tutaj jest, na stronie trzydziestej piątej. Wiecie o tym, że jak ktoś, teraz szukam nożyczek, bo mi tu niewygodnie to otwierać. Wiecie, że jak u nas y, wszystkie konsultantki mamy swój Focus i tam mamy takie albo nowości, tak, albo po prostu produkty różne po obniżonych cenach. Tak fajnie wyglądają. O, jakie piękne. Nie będę otwierała, bo tutaj koleżance obiecałam. Nie chcę, bo to chyba nie jest taka, nie. To jest w całości, ale zobaczcie. Bardzo ładne. Chyba ja się jeszcze skuszę. Yy, zaraz zobaczymy. Właśnie nie wiem, czy to można, bo to są nowości i nie wiem, czy tylko jedną możemy zamówić, ale są naprawdę bardzo fajne. Cztery bransoletki. Yy, dwie są z kamieniami. Jedna jest taka perełkowa i takie wężyk taki złoty. Bardzo ładne, bardzo ładne w Focusie, zobaczcie. Czyli na dole jest link. Oczywiście ja cały czas Was <laughs> zachęcam do zapisania się. Naprawdę, wiadomo, nie musimy ca- cały czas zamawiać, ale nieraz takie fajne perełki, jak ta bransoletka. W sumie bardzo fajne, podoba mi się taki zestaw. Yy, bardzo ładny kolor i odcień. Yy, także zachęcam, zachęcam. Na dole będzie link, więc szybciutko można skorzystać. Co w zamówieniu? W zamówieniu oczywiście próbki, więc mam próbki For Away Shine i For Away The Moon yy, z takich, tak. Co tu jeszcze? Jeszcze tak zwane nowości. W nowościach dostaliśmy For Away Shine, tak. Ja tutaj mam swój zamówiony i oczywiście z linii tego, że jeżeli jesteśmy liderami, dostajemy za po obniżonej cenie, możemy kupić parę produktów w tak zwanych nowościach, przetestować je, zobaczyć. Także tak, w nowościach mamy For Away Shine, Power Stay Nowa, podkład ten taki dwudziestoczterogodzinny, mamy nowy żel, zaraz go sprawdzimy, żel będzie Magnolia i Sandał. Popatrzmy. No wiadomo, żel dość gęsty nawet bym powiedziała, kremowy.
No i ładny właśnie teraz już takie pewnie będą zapachy otulające, jesienno-zimowe, także bardzo ładny. Magnolia i sandał, bardzo ładny zapach. No, mi się bardzo podoba. Taki otulający, cieplutki, od razu się z kocykiem kojarzy. Co tu jeszcze? Oczywiście to Wam powiedziałam, For Away Shine, ja chyba to Wam pokazywałam. A jak nie, to jeszcze raz zobaczymy z próbki. Bo jak Wam mówię już nie raz, mam bardzo dużo otwartych wód toaletowych, więc no właśnie, taki charakterystyczny zapach do For Away Shine, tak? I co ona ma tam? Ma różowy pieprz, złote piżmo i jeszcze róża ispan. Co oni nam pisają? Olśniewaj dzięki kompozycji różowego pieprzu i złotego piżma, harmonijnie połączonych z nutą róży ispan, egzotycznego perskiego kwiatu znanego w świecie beauty od ponad dwóch tysięcy lat i uznawane, i uznawanego za symbol wewnętrznego blasku. No, ładny, ładny, taki cieplutki, fajny na jesień, zimę, bardzo ładny. No, możemy, zobaczcie, też sobie zamówić do niego balsam. Ja teraz dopiero zauważyłam, szczerze mówiąc, że tutaj na dole jest jeszcze balsam w tym samym zapachu, także możemy wzmocnić ten zapach. Yy, mamy, tak jak pokazywałem, For Away w nowej odsłonie, bo one chyba mi się zdaje nie zmieniły się, te dwudziestoczterogodzinne, tylko będą mieć nowe buteleczki, czyli tak wygląda teraz opakowanie i buteleczka For Away. For Away Power Style. Ja mam numer dwieście czterdzieści pięć N. Zobaczmy, co to za, co to za kolorek. O, bardzo fajny taki kolorek dla mnie. Już widzę, że to będzie kolorek dla mnie. Taki jest, o. Się zaraz tu ładnie, o, praktycznie się ładnie, zobaczcie, wtopił. Bardzo fajny. Praktycznie bardzo się ładnie wtopił i nie widać w ogóle, nie odznacza się, także kolor na pewno będzie mój. Co prawda ja tak go od góry wzięłam, nie brałam normalnie z pompki, dlatego że ja mam jakiś podkład i nie chcę, wiadomo, przy tej cienkiej pompeczce jak tam najdzie, to może się zapchać, więc ja na razie <laughs> w taki sposób. I co my tu mamy? I mamy jeszcze pomadkę Power Style dziesięciogodzinną. Ja oczywiście nie wytrzymałam, już ją mam w tym momencie na ustach, także taki kolorek Prima Pink. Prima Pink, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tak będzie opakowanie, zobaczcie. Bardzo fajna, dziesięciogodzinna, także na imprezy.
O, ładny, ładny kolorek, zobaczcie. Taki, tak powiem Wam, w kamerze to tak wygląda, taki różowo. Różowy, co prawda, on tak, ja bym tak go nazwała malinowy. Taki malinkowy kolor u mnie, tak? Być może w świetle takim sztucznym, ale wcześniej malowałam, jeszcze było, że tak powiem, jeszcze jasno było, to właśnie był taki malinowy i w tym momencie nawet w takim świetle też wygląda na kolor malinowy, czyli on tu jest Prima Pink, to jest taki kolorek malinowy, chociaż na ustach, zobaczcie, mi się wydaje, że on bardziej jest pomarańczowy. Mhm. Nie wiem, czary, czy by się trochę utleniał, albo mi się w tym świetle tak wydaje. Co myślicie? No ja tu widzę trochę pomarańczu, nie wiem, tak tutaj malu, maluję malinkowy, wykręcam malinowy, a na ustach mam coś z pomarańczem. No być może coś się utlenia, zobaczymy, przetestujemy, zobaczymy, być może, wiecie co, ja ten błyszczyk położyłam na tą pomadkę, być może coś, jakaś taka lek-, lekka reakcja powstała, bo no ja cały czas widzę tutaj lekką nutę pomarańczu. No nic. Zobaczymy później. To jest moje całe zamówienie, czyli nie zapomnijcie oczywiście o, o tych promocjach na For Away. On jest, dzisiaj mamy ósmy, więc troszeczkę jeszcze będzie trwało, chyba piętnasty, szesnasty. Proszę mnie poprawić, jak się mylę, bo mogłam coś, po, coś tam pomieszać. Bardzo fajne, o zobaczcie, i też jest Beyond the Moon, tylko on troszeczkę jest po osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt i chyba go zamówię, bo ja go bardzo, bardzo, bardzo lubię. I ten Beyond the Moon, taki na jesień, na takie wyjścia, zwłaszcza że to są perfumy, a nie wody toaletowe. Także chyba wszystko. Chyba wszystko, to taki krótki film, więc pamiętajcie, bardzo fajne brązoletki. Co jest ta brązoletki właśnie w tym takim większym opakowaniu, czyli cztery sztuki od razu w komplecie. No i o tej For Away promocji. Nie zapomnijcie, na dole jest link. Zapisujcie się szybciutko i korzystajcie. Do usłyszenia, pa pa!